Dzień pierwszy grania w Recent Tab. I pewnie spytacie, jak ty grasz, skoro ten, skoro dashboard został zniszczony? I nie, nie kupiłem sobie Geometry Dasha. Po prostu e, zagrałem w inną podróbkę podróbki. <coughs> Jestem trochę chory, kiedy to nagrywam. Ale pierwszy mamy... Mam. Mam plan, wykonam go sam. Sprawdźmy, co nam mam zainformuje, za, co, za, za, zaatakuje. Jak, jak trzeba być głupim, żeby od tego umrzeć? Mam parę pytań, ale ich nie zadam. Oczywiście jak ja. Po co to... Jakiś prosty kloc. No i? Wow, to było takie trudne, że muszę, że creator musiał sobie dodać checkpointa normalnie, nie? Jeszcze ta stara drzewa... To... Na speedzie razy trzy to trochę jest wkurzające. Mini! Teraz jeszcze... Przynajmniej... Fire in the hole! <coughs> Mówię, że jestem trochę chory, nie? Nie no, myślę. A może? Skąd kto wie? Znaczy co? Nie, no nie. Ten mini GameCube jest taki wkurzający przy dużych spajkach. E. O. Co to jest za jakiś certyfikat Nobla? Um, guys, uh, guys, um, fire in, fire in the hole, fire in the hole, fire in the hole. Koniec. Okej, um, a dobra. Chyba jeszcze zdążyłem wcisnąć następny level. Szybki las. Myślę, o co chodzi w szybkim... Ej! Ej, to jest fajne! Dokąd to prowadzi? Tam był pewnie... Kaszel mam. Bo, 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 bo. Jesteśmy. Proszę, proszę. Co to jest? Jak? Jak, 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 jak? Jak, jak? Nie, da się pewnie.
A, i w ogóle zapomniałem. Dobra, nie chcę mi się tego tak ciągnąć. Zapomniałem, że wam mówić. Będziemy oceniać levele, e, czy są faktycznie tak proste, czy nie są. Ja myślę, e, czy, t- ja, jeżeli e, ta ikonka się zgadza z gameplayem, to dostają lajka. A jak ikonka się nie zgadza z gameplayem, ja bym temu dał przynajmniej, przynajmniej hard. Przynajmniej hard. Przynajmniej, o właśnie, tą buźkę. Przynajmniej hard. To nie jest takie easy. Fire in the hole! Wiem, że mam kaszel. A szybki las ni niestety dostaje dislike'a. Czemu? Mogliście to zrobić lepiej, chociaż mogliście zrobić, żeby... Nie wiem, nie wiem, ale mogli... Fire on the heart. Sorry. <coughs> Muszę się sam wykaszlać. Fire on the heart. Boję się, co to będzie. Nie, fire. Fire on the heart. G G Bob. Zobacz. <coughs> Co to jest za muzyka? Co to jest za muzyka z Ohio babci? Co to jest za muzyka babci z Ohio dwadzieścia cztery? E, myślę, że to nie jest już takie hard. Tylko po prostu ja mam takie słabe umiejętności w G D. Boże, nie będę grał w tego G-Boba! Co to jest za jakiś bip? Co to jest? Dobra. Czy jest trudne? Tak, ale czy dam temu tą buźkę? Niezbytnio. Dislike. Sorry, że to robię tym wszystkim twórcom. Powiem wam jedno, jak widzicie e, taką buźkę, taką, w Recent Tab, tabie, to wiedzcie, że ten level w ogóle taki nie jest. Czy ja gram w nowego, najtrudniejszego <coughs> Boże. Jezu. Boże. Ile procent? Dobra, dobra, wychodzę, wychodzę. Co to jest za jakiś Michigan? <coughs> Co to jest? Ale nie, level ładny. Sonic Definitive. Dostajesz lajka. Napiszę ci nawet koment. Ten, ten ziomek. Dosłownie ja chciałem napisać. Dobra, napiszę mu.
Zrobię buźkę, buźkę. Wow. Okej. Sending. I tutaj, okej, okej, okej. The mid... Midnight. Okej, midnight. I to tyle? Co dwadzieścia kilometrów będziesz mi dawać dwa spajki? <laughs> Boże, i tak się na nich zabiłem. Narzekam, narzekam. A potem i tak się na tym zabijam, nie? Ja tak zawsze mam, wiecie? A w ogóle to niedługo w tej grze e, dropuję własny level. Ej, fajnie nawet. Tylko że przeszkody są trochę za daleko. Myślisz, że ja się na to nabiorę? Na to? D- dobra. A wychodzimy z tego, nie będziecie oglądać mojego. <coughs> To jest tak. Niedługo w tej grze wypuszczę własny level o Backrooms. Więc jak piszecie sobie Backrooms i zobaczycie, że o, kreatorem tego levela jest Oski dziewięć dziewięć, to wiecie, że to ja. Okej. Czy jest to taki level trudny? Nie sądzę, ale mm, dam temu lajka. W końcu ma tego. Mój pierwszy level Extreme Demon. Jakiś... Boże, czy wy myślicie serio, że jakiś Roblox Egor zrobi taki... Zrobi Extreme Demona? To tyle? Będę spamować jump. Jakby coś nagle miało wyskoczyć, taki jumpscare. Nie? Okej. Nie, nie wiedziałem, że widzicie moją, <coughs> moją refleksję. Wiesz co, panie Roblox Egor? Trochę mi się śpieszy. W tym czasie zastanówmy się, czy to naprawdę jest taki Extreme Demon. Hmm. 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 Boże, już prawie sto procent. Co to jest za... Au. Zapomniałem, że byliśmy na, na poczwórnym speedzie i ta, i tak dawno przeskoczył. Czy jest to Extreme Demon? Nie, bo coś takiego planowałem w Dashworld. Pamiętacie, w Dashworld. Przypomnijcie sobie, jak nagrywałem, to były cztery spajki i była poczwórna prędkość. Jak to przeskoczyłeś, to potem chyba szło się do Wave Part. Nie zlajkujemy, nie? Zdziwiłem się. Zdziwiłem się, to miało dwa lajki. Tam było skibidi... P, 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 P. Zobaczymy, czy P, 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 P robi takie osi. Co to jest? Co to jest? O, ej, fajne. Ej, fajne. Trudne, ale fajne.
Jak, jak ja to mam? Przemyślę takie coś na Backrooms. O shit. Dobra. E, to ma e, jednego dislike'a. Teraz to ma zero. <coughs> Tak. The hardest platformer. Ale zaraz, zaraz. Czemu to jest tylko hard? A tu pisze najtrudniejszy platformer. Skoro najtrudniejszy pla- platformer w Demon List to jest Brush Me Up Bratozon. Nie, nie wiem, co to znaczy. Nie, nie wiem. I, I don't speak. Znaczy, I speak. Au, moje, <coughs> moje płuca. Znaczy, I speak English very well, but. Ale fire. Jezu, nie. Jezu. Jezu. Um. Więc tak, to jest najtrudniejszy platformer. A to w Recent Up. No, muszę przejść, bo to, to, to już przeszedłem wcześniej tak sobie na, na rozgrzewkę. To ten platformer to. O, to jest ostatni level. Okej. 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 Ostatni level z naszych wszystkich levelów. I to ma być hard platformer? O, mini portal, ale ja chcę duży. Tak, to jest najtrudniejszy platformer, jaki może, jak, jaki może przejść ten twórca. Ja, jak ja mam to przy... Czy ja na serio potrzebuję mini cube? Potrzebuję jakoś ominąć. No tak. Jezu, potrzebuję znowu mini cube. Nie chcę, chcę mini cube. O właśnie. Nie sprawdź tego. Okej, ma, mamy sz- ten shrinker, shrinker. I co mam teraz zrobić, nie? Okej, może tu, tu, tu i... Ale te end position są... Pewnie jest jakiś cheat na tym levelu, ale czy to jest... Czy to jest hard level? Nie, to jest... To jest easy. No więc tak, to była część pierwsza grania w Using Guli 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 Watcha. Widzimy się w moim levelu o Backrooms. Siema. Magiczne znikanie moment. O, magiczne znikanie. Magiczne znikanie moment. Magiczne znikanie.